Jakiś czas temu szerokim echem odbiła się w sieci sytuacja, w której graficzka została zwolniona w drugim dniu pracy w firmie GIFTPOL za osiemdziesiąt procent skończonej pracy, którą miała. To jest sytuacja, w której, do której się bardzo chętnie odniosę jako pracodawca, który stawia bardzo mocno na wdrożenie odpowiednie pracownika i na taki szacunek dla siebie nawzajem, po prostu czysto ludzki szacunek. Więc na początku chciałabym, żebyśmy sobie podsumowali fakty. Fakty są takie, że dziewczyna pracowała, była drugi dzień w pracy, zrobiła ponad osiemdziesiąt procent swojej pracy, zadań, które dostała, czyli grafik, i drugiego dnia, ponieważ nie zrobiła sto procent, została zwolniona przez właściciela firmy poprzez Skype'a, wiadomością na publicznym kanale, gdzie również byli inni pracownicy, w sposób, który był bardzo mało kulturalny, tak bym to nazwała, żeby tutaj <laughs> nie używać innych epitetów. Więc to są fakty. Pierwsza zasada, którą chcę tutaj poruszyć, to jest zasada tego, że po prostu nie żyjemy w czasach średniowiecza, ani w czasach, które jeszcze kilkadziesiąt lat temu akceptowały fakt traktowania drugiego człowieka bez odpowiedniego szacunku. Ja uważam, że nieważne jakie to jest środowisko, czy to jest środowisko pracy, czy środowisko domowe, każdy człowiek zasługuje na szacunek i zas-, zasługuje na komunikację, która właśnie się odnosi z takim respektowaniem drugiego człowieka. Jak dziś pamiętam, jak oglądałam, taki, ktoś mi kiedyś zarekomendował taki serial dotyczący marketingu, nagrywany w latach siedemdziesiątych w Stanach, gdzie różne praktyki marketingowe można było zaobserwować. Mówię, no dobra, dam szansę <laughs> temu serialowi i chwilę go włączyłam. Powiem Wam, że nie byłam w stanie wytrzymać dłużej niż piętnaście dwadzieścia minut, musiałam go wyłączyć. Dlaczego? Dlatego, że w tym serialu kobiety, to były lata siedemdziesiąte w Stanach, kobiety były traktowane jak przedmiot. Mężczyźni tak naprawdę mieli do wszystkiego prawo, a kobieta była takim pioneczkiem, który był po prostu wykorzystywany do pracy, ale do której, której się żaden szacunek po prostu nie należał. I ja nie byłam w stanie oglądać tego, bo to po prostu nie grało z moimi wartościami wewnętrznymi, gdzie uważam, że każdy człowiek, nieważne jaką rolę ma, na ten szacunek em, zasługuje. I tak samo ty w każdej firmie, w której pracujesz, zasługujesz na szacunek. Jeżeli trafiasz do firmy, w której tego szacunku nie ma, to po pierwsze samemu potrzebujesz podjąć decyzję, nie akceptuję tego, nie zgadzam się na to i po prostu to nie jest miejsce dla mnie. Uwierz mi, jest cała masa innych miejsc, gdzie jeżeli ty wkładasz po prostu też pracę na sto procent, masz dobrą komunikację z przełożonym, to jesteś w stanie być zadowolona z tej pracy i nie musisz akceptować takiej sytuacji. Druga ważna zasada, która się tutaj w ogóle nie wydarzyła, bo drugiego dnia, kiedy osoba trafia do firmy, to najczęściej jeszcze nie rozumie zasad tej firmy, jak ona funkcjonuje, dobrych praktyk, takiej kultury organizacyjnej tej firmy. Abstrahując od tego, że w tej sytuacji było widać, że tam brakowało jakiejkolwiek <laughs> kultury organizacyjnej. Natomiast normalnie pierwsze dni pracy, ja na przykład jak kogoś rekrutuję do swojego zespołu, to nawet nie oczekuję, że w pierwsze dni pracy ktoś jakąkolwiek pracę będzie wykonywał, tylko ma przygotowaną listę rzeczy do przejścia, w zależności od roli to jest trzy, cztery, czasami pięć dni listę rzeczy do przejścia, które są zarówno związane ze specyfiką roli, jak również związane są z zasadami firmy, zasadami komunikacji. Nawet jeżeli jesteś na takim etapie, że trafiasz do firmy, która jest bardzo młoda, nie ma tego spisanego, to powinnaś mieć zarezerwowany czas z osobami, które Ci to werbalnie, czyli ustnie przekażą, żebyś po prostu mogła zrozumieć, jak funkcjonują, jakie narzędzia, jakie mechanizmy, jakie zasady funkcjonują po prostu w tej firmie. I dopiero czy to w końcówce pierwszego tygodnia, czy drugiego, trzeciego, może drugiego nawet nie, najczęściej to jest trzeci, czwarty, piąty albo szósty dzień pracy, zaczynasz pracę, zaczynasz robić zadania i to jest moment, w którym absolutnie Twój pracodawca, Twój przełożony powinien mieć, inwestować czas w to, żeby dawać Ci informację zwrotną, ponieważ to jest moment, w którym się uczysz i nawet jeżeli jesteś osobą doświadczoną w swojej roli, to specyfika funkcjonowania tej firmy może być zupełnie inna niż poprzedniej firmy, w której funkcjonowałaś i oczekiwania mogą mieć inne, więc potrzebujesz je zrozumieć, dostając tą informację zwrotną. Tutaj widać, w tym przypadku w ogóle nie było na to przestrzeni i w ogóle nawet nie było szacunku do drugiego człowieka, było tylko masz to zrobić, w cudzysłowie, to jest twój, brzydko powiem, psi obowiązek um, i nawet tam nie było przestrzeni na jakąkolwiek konwersację, tylko traktowanie człowieka z góry. Ja z tym się nie zgadzam. Raz trafiłam do takiej firmy, gdzie byłam traktowana z góry, traktowana jak przedmiot i po miesiącu czasu podjęłam decyzję, że absolutnie w tym miejscu nie zostanę. I jeszcze zbuntowałam cały zespół, bo nie mogłam patrzeć, jak są traktowani ludzie, um, jak przysłowiowe, sorry za kolokwializm, gówno. I z tym absolutnie się nigdy nie będę zgadzała. I ty też nie możesz sobie pozwalać na to, nawet jeżeli przez większość życia inni cię w ten sposób traktowali i masz ciche przyzwolenie na to, to jest moment, w którym powinnaś, powinieneś powiedzieć stop. Stop, bo zasługujesz na lepszą komunikację, uwierz mi. I teraz, oczywiście może być taka sytuacja, że po okre- w czasie okresu próbnego, czy to w pierwszym miesiącu, czy w pierwszych tygodniach pracy, coś nie gra. I albo to będzie nie grało po twojej stronie, albo nie będzie grało po, po stronie pracodawcy, będziecie mieli takie odczucia. Więc czego powinna się spodziewać, jeżeli chodzi o zwolnienie i o co ty proaktywnie możesz zadbać, pracując dla określonej firmy, aby mieć jasność od samego początku. Czyli mówię o takiej trzeciej bardzo ważnej zasadzie, która tutaj nie została zachowana, jeżeli chodzi o zwolnienie. Pierwsza rzecz to jest postawienie jasnych oczekiwań. I te jasne oczekiwania powinny być postawione, ja na, na przykład bardzo często je stawiam już od momentu rekrutacji i potem jak osoba jest wdrażana, to też je komunikuję i często do nich wracam, bo na początku jest dużo informacji i osoba się może w tym zgubić. Więc jasne oczekiwania, czyli czego oczekujesz od osoby, w jakim czasie, w jakim standardzie albo w jakich dobrych praktykach, jeżeli ten standard jest ustalony, o czym mówię. Przykład. Jeżeli na przykład mam osobę zrekrutowaną do zespołu kontentowego, która montuje wideo i pracuje na jednej z marek u nas w firmie, ponieważ my pracujemy na markach osobistych, to standardem jest to, że montaż YouTube'a powinien nie zajmować więcej niż siedem godzin w określonych, określonym czasie trwania tego wideo. I ja to komunikuję od samego początku, bo chcę, żeby osoba to rozumiała, że to jest standard, do którego powinna dążyć, ponieważ interpretacja osoby nowej może być zupełnie inna niż przełożonego. I teraz, jeżeli są pewne założenia, które są postawione i następnie zaczynasz pracować i wykonujesz tą pracę i nie dostajesz żadnej informacji zwrotnej z tej pracy, to często możesz się czuć potem, nie wiem, po miesiącu, po dwóch, postawiona w takiej dziwnej sytuacji, gdzie ktoś przychodzi i mówi ci, nie wykonujesz swojej dobrej, do, dobrze swojej pracy, musimy się pożegnać. A gdzie był czas na informację zwrotną? A gdzie były sytuacje, w których powinieneś usłyszeć, czy powinieneś usłyszeć, hej, nie robisz tego zgodnie z tym, czego my oczekujemy, potrzebujemy, żebyś zmienił, czy zmieniła to, to, to i to. I wtedy ty masz możliwość zaaplikowania tego. I czasami tak będzie, że aplikując te zmiany, które są od ciebie wymagane, nie jesteście w tym samym miejscu. Nie jakby nie czujecie tego w ten sam sposób. I czasami będzie to najlepsza decyzja, żeby się po prostu rozstać. I tak czasami też bywa, co jest okej, ale w momencie, kiedy jest ta przestrzeń po prostu na informację zwrotną i ty widzisz, czego osoba od ciebie oczekuje i widzisz, że na przykład nie jest to zgodne z tobą, to też proaktywnie możesz to zakomunikować, nie do końca czuję, że to jest miejsce dla mnie. I wtedy i pracodawca ma jasną sytuację i ty masz jasną sytuację. Ja ostatnio miałam taką sytuację u siebie w firmie, że zrekrutowałam osobę, która mi osobiście się bardzo podobała um, i bardzo podoba. Widziałam jedną słabą stronę tej osoby w stosunku do roli, do której przyszła, ale od samego początku miałyśmy jasną komunikację, jakie są wymagania tej roli i od samego początku dawałyśmy sobie tydzień w tydzień informację zwrotną, co idzie dobrze, a co faktycznie wymaga poprawy. No i ta osoba tak naprawdę po miesiącu czasu już czuła, że pewien aspekt funkcjonowania naszej firmy, pomimo tego, że słyszała o nim, nie do końca jest zgodny z nią. I dawała tak naprawdę, ustaliłyśmy plan, co można zrobić, żeby to zmienić, co można zrobić, żeby po prostu ona się lepiej w tym czu-, wczuła w tym ekosystemie naszym, bo dużą część swojej pracy wykonywała naprawdę bardzo dobrze i my byliśmy z tego zadowoleni. Natomiast w te kolejne dwa tygodnie, pomimo tych zmian po dwóch stronach, ona nadal czuła, że specyfika na przykład pracy u nas na dużej ilości marek um, i to, jaka jest, jaki u nas jest um, dynamizm pracy, nie do końca jest spójny z jej osobowością, co też było okej, bo ta komunikacja od samego początku tego wdrożenia się pojawiała, więc i ja się tego spodziewałam i ona proaktywnie to komunikowała. I kiedy doszło do momentu, w którym powiedziała, wiesz co, jednak to nie jest miejsce dla mnie, pomimo tego, że wiele rzeczy mi się podoba, ale nie jest do końca ze mną spójne, to ustaliłyśmy bardzo jasny proces zostania, akurat to, że potrzebujemy, żeby została do końca okresu próbnego, pomogła dowieść rzeczy, które są już po prostu rozpoczęte i w bardzo takim stylu z szacunkiem do siebie nawzajem się rozstajemy. I nawet jak ta osoba do mnie przyjdzie i powie, hej, po prostu czy mogłabyś mi dać rekomendację na przykład do kolejnego pracodawcy, ja z chęcią to zrobię, bo wiem, w czym ta osoba jest dobra, pomimo tego, że się rozstajemy, więc zawsze jest przestrzeń na szacunek nawzajem, jeżeli po prostu trafiasz we właściwe miejsce. I też to, co chciałabym, żebyś zrozumiał czy zrozumiała, że to nie chodzi o to tylko, że ty masz być zdana na los tej osoby, która jest po drugiej stronie, ale ty sama czy sam też proaktywnie Możesz, a wręcz nawet powinieneś dbać o tą komunikację, proaktywnie ją podnosić, bo ona spowoduje, że ty będziesz po prostu w tych okolicznościach, w których się znajdujesz, czuł się dużo lepiej i szybciej będziesz weryfikował, czy miejsce, do którego trafiłeś, jest miejscem, w którym faktycznie chcesz być i faktycznie chcesz zostać na dłużej. Tak więc ciekawa jestem, co z tego filmu czujesz, że jest Ci przydatne, co robiłeś, czy robiłaś już do tej pory, daj mi znać w komentarzu, a co czujesz, że faktycznie powinnaś, czy powinieneś zacząć wykorzystywać od dzisiaj, aby miejsce, w którym pracujesz, było miejsce, w którym po prostu czujesz się dobrze. Równocześnie zapraszam Cię do włączenia dzwoneczka, aby oglądać każde kolejne wideo, które publikuję raz na tydzień, zawsze w czwartki. Do zobaczenia.